Ej, ściągaj buty, bo na treningu gorzej w butach niż bez. Niewielki stres wynika z cienkich podeszw. Siemano, tutaj przed wami wasz ulubiony fizjoyoutuber Bartek. Dzisiaj chciałem z wami porozmawiać na temat tego, jakie buty wybrać na trening.
Trening, nie? Kamienie swoje mam.
Oczywiście mowa tutaj będzie o treningu na siłowni, ponieważ każdy trening ma swoją specyfikę i wymaga czegoś innego. Będę mówił tutaj o takim treningu typowym, siłownianym, trening siłowy, ewentualnie jakiś crossfit też by wchodził w grę. Ogólnie serię o treningu na siłowni chciałem zacząć troszeczkę inaczej, ale zostałem ostatnio zmotywowany na jednej z grup forum, jaki tam trening, wiecie, trening, motywacja, coś takiego. I tam ktoś, jakiś młody adept sztuk siłownianych zapytał na grupie, jakie buty wybrać na trening i duża rzesza starszych kolegów zaczęła go hejtować ze względu na to, że pytał takie rzeczy, że na początku to byle jakie buty na siłownię, najważniejszy jest trening, dieta, masz trzymać michę, nie przejmować się jakimiś pierdołami. No i właśnie tutaj ta rzecz mnie troszeczkę ubodła, ponieważ buty są bardzo ważną rzeczą i tak naprawdę rozpoczęcie wyjścia na siłownię od wyboru odpowiedniego obuwia może być bardzo fundamentalną kwestią i może mieć wpływ na cały rozwój później tej osoby, tego adepta w tych czterech ścianach siłowni. To teraz jakie buty będą rozważane? I tutaj mamy do dyspozycji zwykłego trampka Converse, który jest często polecany. Są też buty, w sumie nie wiem, do czego służą takie buty do końca, one miałyby biegać, do biegania, ale nie wiem. <laughs> I tutaj jeszcze ode mnie taka propozycja, o której będę mówił, barefoot. No i jeszcze mamy coś, co też pojawia się czasami na siłowniach. Dosyć zabawnie to wygląda. A czy to do końca głupie, to zaraz się przekonamy. Kiedyś sam, odpowiadając na pytanie, jakie buty wybrać na trening, odpowiadałem takiej osobie, żeby wybrała jakieś trampki na płaskiej podeszwie, żeby nie miały jakiegoś podbicia.
etc., etc. Czyli tutaj te konwersy byłyby bardzo, bardzo dobre w tym wypadku. I też na tym forum, na tej grupie też dużo osób tak to tłumaczyło. I tu jest trochę prawdy w tym, ale wymaga to lekkiego skorygowania. Tak jak ja skorygowałem swoją wiedzę, tak teraz chcę się z Wami podzielić. Otóż problemem, tak jak tutaj widzimy, jest płaska, płaska podeszwa, nie ma żadnych podbić i jest to ogólnie spoko. To problem pojawia się, jak popatrzymy sobie na ten bucik z tej strony, tutaj. I tutaj mamy bardzo wąsko w przodostopiu. Co to zmienia? A zmienia to dosyć dużo, ponieważ dzięki takiemu trampkowi faktycznie nie mamy tego podbicia, nie mamy tutaj zmienionego punktu rzutu środka ciężkości, nie mamy jakiejś kompensacji w kręgosłupie, nie mamy kompensacji w stawie biodrowym, nie mamy też zmienionego rozrzucenia ciężaru na stopie, ale nasza stopa, przez to, że te przodostopie jest dosyć wąskie, czuje się troszeczkę jak w stabilizatorze, tak? A co to zmienia? To zmienia to, że my nie chcemy, a nawet my nie do końca musimy myśleć o tym, żeby stopa stabilnie na tym podłożu leżała, bo robi za nas to but. Ale aktywność tych mięśni, które tam są troszeczkę wyłączone, wpływa na to, jak wykonujemy na przykład przysiad, martwy ciąg, czy jakiekolwiek inne ćwiczenia, bo to, że my mówimy tu o jakichś fundamentalnych ćwiczeniach, gdzie bierzemy po 200, po 100 kg, to nie znaczy, że to w jakichś wznosach bokiem lub robieniem wiosłowania, że to w tych ćwiczeniach nie będzie miało znaczenia. Otóż będzie miało, ponieważ stopa to jest to, co łączy nas z podłożem i przyjmuje każdą zmianę naszego ciała, góry naszego ciała, stopa musi zaadoptować, żebyśmy się kurde nie wywalili na twarz, co nie? Tak to wygląda. Więc dlaczego konwersji jednak nie? No właśnie ze względu na to, że też odczuwanie proprioceptywne będzie dużo, dużo słabsze w takiej stopie, która jest ustabilizowana, która jest prawie że obandażowana z każdej strony. A dlaczego nie ćwiczyć w tych butach? No tutaj to będzie taka troszeczkę anegdotyczna argumentacja. Jakby sama koncepcja tego, że mamy różnicę dropu, mamy wyżej piętę, but jest cały obudowany i jeszcze ustabilizowany dodatkowo od samej podeszwy do samego szycia cholewki, To poza tym dużo osób śmieje się z takich ćwiczeń jak przysiad na bosu, że to w ogóle jest po nic, że to w ogóle tam nie ćwiczysz nic, bo ani nie ćwiczysz koordynacji, ani nie ćwiczysz równowagi, ani nie ćwiczysz siły, tylko tak naprawdę robisz jakieś cyrkowe sztuczki. No to właśnie ludzie akceptują taką argumentację, dlaczego nie ćwiczyć w taki sposób, ale nie korelują tego, że w takim bucie możemy czuć się właśnie tak samo jak na bosu, na tej takiej piłce. Ja tu wam może pokażę na zdjęciu, taka półpiłka. No i chodzi o to, że cały but jest zrobiony z dosyć miękkich materiałów, co już daje uczucie takiej niestabilności, a sama podeszwa jest zrobiona w formie takiego półkola, który dodatkowo jeszcze powoduje, że jesteśmy jak na bujanym fotelu. To wyobraźmy sobie, jak na bujanym fotelu dobrze robić, nie wiem, wyciskanie hantli nad głowę. No, wydaje nam się to bardzo absurdalne. To jest mikroskala, ten but. Tego tak się nie poczuje, ponieważ my też chodzimy na co dzień w takich butach. Gdzieś nauczyliśmy się walczyć, kompensować to wszystko, ale w takim długoterminowym spojrzeniu na to, co robimy na siłowni, to, że rozwijamy różne cechy motoryczne, no to może mieć znaczenie. Mamy tutaj jeszcze klapki. Akurat kroksy mają dosyć dużo tu pianki. One też spowodują podobny efekt jak te pomarańczowe buty. Ale za to troszeczkę można w niektórych klapkach można się poczuć stabilniej niż w takich butach. Oczywiście tu mamy do czynienia też z tym, że gdzieś ta pięta może nam uciec, klapek może się poślizgnąć. Dlatego to może być troszeczkę niebezpieczne, żeby ćwiczyć w takich bucikach. Ale uważam, że mimo wszystko lepiej w tych klapkach niż w takich pomarańczowych bucikach. Teraz pytanie brzmi, w jakich butach ćwiczyć? No tutaj to odpowiedź jest troszeczkę taka przekrętna. No najlepiej ćwiczyć na boso. No i tutaj zaraz ktoś się może odezwać, że dlaczego ma ktoś ćwiczyć na boso, skoro najlepiej ćwiczenia wykonuje się w podobnych warunkach, w jakich się funkcjonuje na co dzień. To ja pytam się, dlaczego na trening nie przychodzimy w dżinsach i marynarce, w której chodzimy na co dzień.
No, trening jest dosyć specyficzną rzeczą i mamy różne cele, chcemy rozwijać różne cechy i zwykle w takiej codziennym funkcjonowaniu chodzi nam o to, żeby być silniejszym na treningu. Jakby nie ćwiczymy dlatego, żeby pójść do lasu i ścinać siekierą wielkie sekwoje, tylko ćwiczymy, żeby być silniejszym, oczywiście na siłowni. A to, że ćwiczenie na siłowni odbija się na to, że jesteśmy silni w codziennym życiu, to dodatkowy profit. Ćwiczenie na boso, wiem, że nie do końca i nie zawsze jest komfortowe. Czasami na siłowni o to się przyczepią, sam się spotkałem z tym. Czasami ze względów higienicznych też my nie chcemy śmigać boso. I ze względów bezpieczeństwa, no bo ja sam kiedyś jak ćwiczyłem dużo na boso, to spuściłem sobie żeliwny ciężarek 2,5 kg z odległości jakiegoś tam metra, no i poczułem to dosyć mocno. No nie jakoś tragicznie, ale powiedzmy poczułem. Przez następne kilka dni też to czułem i żałowałem, że chociaż kawałek materiału jakiegokolwiek mnie nie chronił wtedy przed tym ciężarkiem żeliwnym. Tutaj właśnie odpowiedzią dla takich osób, które nie są w stanie lub nie chcą ćwiczyć na boso, mogą być takie buciki. Ja używam teraz już w sumie na co dzień w nich śmigam. To są buciki takiego typu, że bardzo elastyczne, płaska podeszwa, kilka milimetrów, antypoślizgowa. Bardzo, bardzo fajnie się w tym robi wszystko, a tym bardziej ćwiczy na siłowni. Nawet jeśli ty chcesz robić cardio lub twoja rozgrzewka to 10 minut na bieżni, to uwierz mi, że jak pobiegasz sobie w takich bucikach te 10 minut, to nic ci się nie stanie. A mamy zapewnione to w tych tu bucikach, że nasze palce są dosyć luźno z przodu, wtedy możemy jakby postawić stopę na podłodze, wbić palce w ziemię, ustabilizować się, rozłożyć palce tak jak chcemy na tym podłożu. Będziemy czuć właśnie te, będą dosyć mocne odczucia proprioceptywne, które same nam pokażą, jak zmienia się podczas ćwiczenia na środek ciężkości, gdzie to pada, co robimy źle. To będzie taki fajny feedback dla naszej głowy, co możemy korygować. No i to też może wpłynąć na zdrowie samej stopy. Dużo więcej mięśni się aktywuje, stopa będzie silniejsza, dużo, dużo trudniej wtedy będzie ulec dużo trudniej będzie ulec jej jakiemuś schorzeniu, jakiejś deformacji. Jeśli nie chcecie inwestować sobie w buty typu barefoot, czy to też buty do martwego ciągu, one są dosyć podobne, To alternatywą mogą być buty do wody, aczkolwiek tam jest problem, że ta cholewka na górze, ona nie trzyma tak tej stopy. Przy martwym ciągu sumo stopy mogą się gdzieś tam rozjeżdżać, spadać z podeszwy. Już to przerabiałem, nie jest to przyjemne i na dłuższą metę niefajne. Jeśli to też nie jest dla Was spoko opcja, no to albo ćwiczcie na boso, albo ewentualnie w tych trampkach kilkuletnich, które są już tak rozbite, że nie da się mówić o jakiejś stabilizacji. W to ćwiczę w tym. Temat doboru obuwia, czy stopy i chodzenia jest to dla mnie troszeczkę temat rzeka i będę wam tutaj dostarczał jeszcze więcej informacji na ten temat. W jednym filmie nie chcę tego wszystkiego zamieszczać, bo to jest naprawdę dużo. Poruszę też tematy takie jak stabilizacja stopy, czy but odpowiada i powinien odpowiadać za tą stabilizację, buty do biegania, buty do chodzenia. To wszystko będzie tutaj na kanale, więc subskrybuj, zostaw komentarz, jeśli masz jakieś pytania, zostaw je właśnie w komentarzu, udostępnij to dalej, bardzo mi zależy na tym. Każde udostępnienie naprawdę poszerza zasięg. No i co? No i bądźcie zdrowi i do zobaczenia.